No, witam, jest 14 kwiecień. Temperatura wody 10 stopni. Jestem na Polańczyku, wczoraj pływaliśmy pół dnia. Szukaliśmy miejscówek pod karpia, ale bardziej te miejscówki na jesień będą bardzo dobre. Kilka półek się znalazło. Dzisiaj Krzysiu nie mógł pojechać ze mną, wybrałem się sam. Siądę na łące karpiarzy, zobaczę, jakie tu miejscówki, chcę postawić bojki, zasypać, bo na weekend chcę się wybrać na ryby, no ale zobaczę, co tutaj z tego miejsca wyjdzie. Jak nie, to jeszcze jest taka opcja, że popłynę do Wołkowyi, ale zobaczę, jak będzie z czasem. Także jak będę stawiał bojki, to jeszcze coś tam ponagrywam. Wpłynąłem tu w agrafkę, coś tam ryby widać, ale wczoraj siedziało kilku wędkarzy i nikt nic nie złowił, także nie wiem, czy ta ryba w ogóle nie jest aktywna teraz jeszcze, czy co to się dzieje. Płynę już, za chwileczkę będę na miejscu i zobaczymy. Teraz jestem 20 metrów głębina. Przyciąłem koryto. Także do usłyszenia. Znalazłem fajne wypłycenie 4 metry i właśnie zanęcę. Tu mam co? Jetfisha. No i zobaczymy. Coś pięknego.
Tego mamy kukurydzę. Bojkę postawiłem na 4 metrach. Tam na tamtym brzegu chcę sobie siąść jakieś 200 metrów. Tutaj od nęciska. Zobaczymy, na razie nęcimy. Co to z tego wyjdzie? Drugą bojkę zanęcę peletem i kulkami na śmierdziucha. Mam to, co karpie lubią najbardziej, czyli konopia, kukurydza, owies. Myślałem, żeby taką ścieżkę sypnąć. No zaraz zobaczymy.
Dobra, jedno jest gotowe. Teraz postawię drugą bojkę. Tam gdzieś od tamtego brzegu. To jest fajnie, bo jest dosyć fajna półeczka. Tu mamy tak 3 metry. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze. No tak 3, jest spadek 4 metry. I też jest stół przy tych 4. I schodzi po prostu na głębszą wodę. Dobra, płyniemy tam dalej. No i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. No. Chcę siąść sobota, niedziela. Dlatego sobie tutaj chcę wcześniej przygotować miejsce i zobaczymy, czy będą jakieś efekty. Także odezwę się później. Oto. Oto mamy karpiczki z nocy, które właśnie popłyną z powrotem do jeziora. Coś tam się udało złowić. O, zobaczymy, co to będzie.
Czekaj, czekaj. Czekaj, Mirku.
Musisz tu bardziej na ten, na matę, wiesz? Kamerą, o tak. Co? Nie chcecie iść na wolność? Poszedł, nie. Przejdź sobie.
Zgłupiały, nie wiedzą, co się dzieje, one pójdą.